Siemanko, jeszcze raz Gabriel Auto Clinic. Słuchajcie, następne parę minut naszego życia warsztatowego Sami, który walczy właśnie z silnikiem i skrzynią biegów.
I'm gonna hijack Gabriel.
Tak jest. On wyciąga, ja tutaj szykuję hybrydę. Do wymiany mamy hybrydkę. Mamy tutaj taki zestaw i tą hybrydę ja ją wyciągnę. Jak Sami tam wyciągnie ten silniczek i będziemy to wam po trochu, po trochu nagrywać. Także homon to jest. Także zapraszam, może będzie fajny odcinek, może nie, może się spodoba. Jak się spodoba, to kciuka do góry, słuchajcie, a będziemy tego wam nagrywać więcej. Także mamy tutaj zestaw, mamy silnik tutaj od czwartej generacji. O, tu jest 1.8, tu mamy jednostkę dwulitrową. To jest hybryda od 1.8. Oczywiście, że się różni od 2 litry, tak. Także zaczynamy. <laughs> Mały tu walczy z tym. Lift up a little bit. On z tym walczy i to jest Pump.
What do you lift up? So can you lift up?
Lift up.
What has to do?
You think it's gonna be work like that? I tell you so many times.
You said lift up.
Yeah. Then use the pump. You know, fight with this. Use the brain. You see that? That's why you're not supposed to be drink the fizzy drinks.
I don't.
And no chocolate. I know you eat the chocolate. I know. I can see on you. I can see you was eat the chocolate. Like this. Okay. Move this. Take the lock and put here. Move the arm. Out. Także rękawiczkę jakąś założymy. Słuchajcie, jakąś rękawiczkę założymy, żeby paluszków sobie nie przyciąć czasem. Jedna jest, a druga?
Put the lock where?
<laughs> Just move the arm. O, okay. One more, one more. Here. No nie walcz z tym, no easy, easy, no you see? Widzicie, jak on po tym cukrze, on... Mówiłem wam na live'ie. Easy, yeah? Look. Job done. Rękawiczkę zakładamy i będziemy tutaj rozbierać tą naszą hybrydkę. Po kolei trzeba falownik wyciągnąć, tak? Falownik już pokazywałem wam nieraz, jak to się rozbiera. No ale to nie znaczy, że wam nie pokażę jeszcze raz na przykład. Mamy tu gotową jednostkę, trochę ją odmuchamy. That's fine, that's fine. <laughs> Mały się tam będzie bawił. Tu mamy całą kompletną dwulitrówkę. Yes? Which one? No.
Coś miałem wziąć, mnie wytrącili z tego. Mnie wytrącili. Coś miałem zrobić. No nie wiem, no idę z powrotem, bo nie mam pojęcia. <laughs> Tak to czasem bywa. Danish. Oh no, I got the box. Okay, I got the box. Co tego z góry, później trzeba tą hybrydę całą silnikiem podnieść do góry i zacząć to od dołu rozkręcać. Pas się założy. Na razie ściągniemy cały lum i zobaczymy, jak to nam będzie szło powoli. Na spokojnie, nie ma ciśnienia, nie ma tutaj szaleństw, bez szaleństw. Także trochę tam, mówię, tutaj sami to wyciąga to. No nie da rady inaczej tego zrobić, nie da rady wyciągnąć samej na przykład hybrydy z tego. No bo to nie ma żadnego sensu. Najlepiej wszystko razem opuścić, lum się odłącza, później też wam to nagram, bo nagrywam tam odcinek taki, żeby wam, tak jak ja tu tłumaczę dla Samiego, żebyście wy też mieli tam mniej więcej jakieś pojęcie, co się dzieje. Okej. Trzeba pamiętać, żeby tutaj nic nie uszkodzić, jak się to... Wiecie, tutaj klient kupił sobie cały zestaw i będziemy ten cały czas... Ale to, opa, wszystko po kolei, żeby nie uszkodzić jak najwięcej rzeczy, żeby odzyskać z takiej hybrydki. Mały za mną jest. Okej, to tutaj. You watch, yeah? You watch what we doing. Ten lum jak najbardziej się nam przyda jeszcze do jakiegoś innego. Czekajcie, tutaj wąż.
Which car this from?
I don't know from which one. Ask Tazi.
Oh, kurwa does it?
Yeah. Ask Tazi.
Oh, put in that.
Eh? We put on the car, yeah.
Oh, straight. Oh, it's from a Corolla, then, isn't it?
Yeah, it's from Corolla. Także będą, słuchajcie, jakieś pytania będą, czy coś, to śmiało, słuchajcie, dawać się, nie krępować. Mówię, jeżeli się będzie podobać, to będziemy wam nagrywać takie nasze życie warsztatowe, słuchajcie, jak to wygląda u nas.
Well, it's from his old car, isn't it? The 2-liter one, isn't it?
Yeah.
His old one.
Dobra, to mamy na boczek. Teraz tak jak ostatnim razem.
Take the inverter off.
First, yes.
Pach. I wyciągamy gościa. Tutaj, o. Tutaj po boku. Nie no, jak silnik jest na wierzchu, to to idzie i to niesamowicie, kurde. O, bateryjka. Moja bateryjka umiera. Moja bateryjka umiera, panowie. Trzeba wymienić. Trzeba wymienić. Put this on charge. Put this on charge. Założymy taką. Och, będzie rzeźnik. Weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie to. Jakąś przedłużkę. Ten to mówię, tam parę osób się pytało, odpisałem tam wam w komentarzach. Jedna, druga cala M12, trzecia generacja, z tą baterią, panowie, no to jeżeli ktoś ma oczywiście trochę luźniej kasy, pomaga w robocie i to niesamowicie, uwierzcie mi. Leciutki, ale to dla kogoś, kto naprawdę się zajmuje tym, no,
Want the drive truck in there as well?
yeah. Tak jak ja na przykład, no albo give me, czekajcie. Siup, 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 siup. Pach. Take all the stuff and oh, maybe wait.
Or put this part
Okay, wait. Tu już jak mówiłem nieraz, co chodzi o różnicę między czwartą generacją a dwulitrówką, to jest kurde naprawdę duża różnica. Pach. Pach. Ok, to jest na dół, na boczek. Oh, one second. I z przodu mamy to samo. Raz. I mamy luźnego gościa, tak? Luz. Teraz dziesiąteczka. No, wait, wait.
Oh, one hook.
Wiring. Cyk.
Jeszcze parę minut. Ktoś będzie miał jakieś pytania, to śmiało, śmiało dawać. Danish, any question? Any question?
Yeah, why have you opened this one? The inside.
Take the wiring off. Give me a flat screwdriver.
Flat screwdriver.
O, ale wyszło. Okej, Danish, okej, that's fine.
No?
Opa, i mamy gościa. O Jezu. Bardzo ciężki, kurde, jeżeli tu chodzi o 2 litry, bardzo ciężki. Jak ktoś tam rozbierał na przykład piątą generację, to ten falownik, inwerter, jak zwał, tak zwał, słuchajcie, to on praktycznie nic nie waży. Włączymy jeszcze, a tutaj jest, włączymy sobie mikrofon, może będzie jeszcze lepiej słychać, tak, tego gamonia. Nie? Poczekajcie, zaraz wracamy. To wracamy do naszej hybrydki, słuchajcie. Jeszcze parę minut wam nagram, także zapraszam. Mówię, ktoś tam ma jakieś pytania, to śmiało wskakiwać, panowie i panie, jak kogoś to interesuje, to wyciągnąłem falownik właśnie z tej hybrydki naszej. Musimy, tak jak mówiłem wcześniej, tu zobaczcie, tutaj wam pokażę bliżej właśnie, żeby wyciągnąć EGR zawór, żeby tego dziada wyciągnąć, to zazwyczaj, jeżeli ktoś nie wie, jak go wyciągnąć, to w taki sposób, jak pokazywałem wam na innym filmie, to trzeba wyciągnąć falownik, żeby dostać się do EGR coolera. Tu są trzy śrubki od niego, żeby ten EGR cooler odszedł od głowicy, żeby było miejsce na to, żeby on się wysunął z tych szpilek na bok. Bo jak pokazywałem wam wcześniej, ten EGR cooler, EGR zawór jest na tulejkach, który wchodzi w głowicę. Także jest przerąbane, ale pokazywałem wam na filmie, nagrałem wam. Fajna sprawa, na pewno ukróci ten czas i to z 2 godzin na 10 minut. <laughs> Dobra, to mamy kabelki, mamy. Teraz musimy podnieść to wszystko do góry. Yeah, it should be alright. Should be alright. Which one? Ah, not yet. No, when? No, when? When? Just tell me when. One second. No worry. Don't worry.
Także z chłopakami.
You got different gearbox or no? We don't have.
What?
For gearbox for this one.
It's here.
This one?
Yeah.
This one is the same?
Yeah.
If I get this one was different, this shit.
Łapę odkręcimy.
This is not the flutter one, yeah?
A w sumie to na... Nie, no musimy je odkręcić. Żeby tą łapę odkręcić, to nie są tylko... Jest no only three bolts, one bolt underneath, yeah? On number... Which number is? Who tell me, which number is? Who guess? Which one? Underneath. Pod poduszką jest jeszcze jedna jest nakrętka.
14,
12.
12, innit?
And you?
12 or 10.
12?
Yeah, or 12. It should be 12.
Which one?
That's 12.
12 or 10.
12, 10? I said maybe...
10 or 12.
It's 12.
No, 14. 14.
It's not 14.
No, 14?
No.
O kurwa, 12. O, to gamonie mieli rację, no.
12, bitch.
Zobaczcie. Gabriel niby robi gamoń.
12.
Gabriel gamoń.
Gabriel Gamoni?
Gabriel gamoń sometimes. Like mały.
Not every day.
No.
Like mały gamoń.
No.
Every day Gabriel gamoń?
No, I didn't say that.
Okay. I to, zobaczcie, tutaj macie tą szpilkę, wam pokażę. O, taka szpileczka tutaj jest.
We can open the bottom one first, yeah.
Yeah, you have to. You have to.
After that, we're gonna do like,
Także to mamy.
oh, I'll open that shit, yeah. <laughs> It's better to open that.
Pa, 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 pa. Mały, put this back on the... No, the converter is there. Put these bolts on the side. No.
No, I put.
One second, one second. Tutaj mamy ten falowniczek nasz. I tutaj musi wejść, tu macie ten sensor, że jak go odczepicie, to nie odpali się samochód. Chyba że się wrzuci na service mode. Pamiętacie, pokazywałem wam nowy service mode, kombinację. Czekajcie, tak o, trochę to zapiąć i tyle. Tutaj te śrubeczki, ale to one i tak nic nie będą trzymały. Dobra, okej. Wtedy można odkręcić te śrubki i mierzyć sobie falownik przez te śruby. Wszystko odkręcamy. Widelca. Takie nasze życie, słuchajcie, takie nasze życie warsztatowe. <laughs> Opa. Dobra, tu mamy z boku już. To też. I tu już jest trochę inaczej, jak właśnie na przykład czwarte generacje czy coś, czy trzecie. Jest?
No problem. Yep. Dobra, słuchajcie. No to tyle na razie. Będę wam nagrywał co chwila jakieś tam nasze potyczki.